Hej wszystkim, z tej strony Kacheta Stokrotka. Na waszych ekranach ozdabianko stajni, czeszenie, e, czesanie koników, ozdabianie ich na Wielkanoc. Postaram się to wrzucić przed Wielkanocą, nie obiecuję. No, a więc tak, zaczynamy, idziemy po ozdoby. Mamy tu tak, lampeczki, takie złote. Mamy takie lampeczki w kształcie z jajeczkami. Jedno jajko, drugie jajko trochę wklęśnięte, ale jest. I mamy takiego króliczka. Go sobie teraz złożymy. Tutaj się go rozkłada. Ciężko mi trochę jedną ręką. <clears throat> Dobra, o. A, znowu się nie udało. Widzimy się po prostu, jak go rozłożę. Dobra, królik rozłożony. Um, sorry za mój głos. Um, chrypka lekka. No. Um, a więc tak, e, przechodzimy do ozdabiania. Bierzemy nasz łańcuch z jajkami. Ja chyba to zaraz zatrzymam, żeby to powiesić, bo wątpię, żeby mi się udało jedną ręką. Jest już wieczór, a więc mm, na dworzu nic nie nagram. Chociaż może dogram dzień później, jak się prezentuje stajnia, bo nie mam ogólnie baterii do lampek. I trochę lipa. A więc dogram, prawda, o matko. Mamy lampki. Chyba sobie zawieszę początek tutaj, sobie go tylko tak zakręcę, żeby się zaczepiło o haczyk. I bierzemy koniec. I jakoś tak to tu przewiesimy. O, jest ładnie. Żebym ja to podwiesiła tu. O. Dobra, jest chyba nawet lepiej. A więc przechodzimy do złotego. Zaraz wyciągnę jeszcze takie klamerki, żebym mogła powiesić wszystko sobie. Dobra. Ten złoty kupowałam na, znaczy dostałam przed świętami. I ja chyba tego nie nawygrywałam, ale właśnie on go miałam tutaj tak rozciągniętego, bo on jest strasznie długi. A więc końcóweczkę zakręcę. Założę na haczyk nad okiem. Złapię baterię.
Aha, spadło. Dobra. Yy, pokażę wam, jak już go powieszę. Dobra, powiesiłam ten złoty. Teraz wejdę na łóżko i pokażę wam, bo tu mam taki, taką wtyczkę, gdzie mogę sobie kliknąć i ogólnie ona zacznie świecić. Jeszcze tam z tyłu będą te lampeczki, wie, wiejeczka świecić. Teraz idę po... A, kamerki są tu. E, o. Ogólnie mam trochę bałagan. A więc mamy, tu mam jeszcze jakieś szpilki do grzywy. Ale dobra, nie wnikajmy, bo yy, no, nie mam, nie jestem osobą, która ma jakiś super porządek w pokoju, ok? Dobra. Ja sobie to teraz złapię tą kamerką, bo ona jest bardzo fajna. I mogę sobie gdzieś to tu powiesić. Aha, spadło. Dobra. Y, pokażę wam, jak już wszystko powieszę i będziemy już mieć fajrant z ozdabiania na razie. Dobra, powiesiłam. Tu mamy zajączka, czy tam króliczka, jak to woli. Jedno jajko jeszcze się chybocze od powieszenia. I tutaj to drugie. Dobra, teraz e, przeniosę wszystko, bo tu mam jeszcze szpileczki takie z kokardką do grzywy. A więc idziemy po szczotkę. Nie, w ogóle nie pytajcie, jaką mam szczotkę. Ja mam tylko ją, jako szczotkę od, od żyweczka do włosów. Znaczy no do grzywy, ale to jest jakby do włosów prawdziwych. Mamy pudełeczko. To trzeba zabrać, żeby mi nic nie spadło. Wiem, że to będzie trochę długi odcinek, ale dawno nic tak dłuższego nie nagrywałam. I tu mam jeszcze woreczek z gumeczkami. Dobra. E, w ogóle, jak widać, to yy, Mufina ma lekko różowe ucho, bo miała mały wypadek, bo się strasznie ucho pobrudziło. I próbowałyśmy umyć i wyszło różowe. I no, trzeba będzie to później naprawić. I ma tutaj jeszcze ogłowie anatomiczne i robię takie... Mm, ogólnie nie patrzcie na to, jak ja to przypinam. Dobra, pierw... A w ogóle, pokażę wam coś. Ym, możecie pomyśleć, że to Ziwa, ale to nie Ziwa. To jest nasz ogier, prawdopodobnie ogierek. Nowiutki, na sprzedaż. Ma takie słodkie chrapki. Mam nadzieję, że się sprzeda. W ogóle nie wiem, czy wiecie. Nie wiecie. Większość osób nie wie. Oprócz tych, które mnie znają, że nie ma Ruzi. Ruzia została jakiś czas temu sprzedana. Może wstawię wam, wkleję wam gdzieś tu, gdzieś tu, prawdopodobnie jej fotki, ale wątpię.
Przed sprzedażą. Pięknie ją zapakowałam. Nie została sprzedana przez O L X-a, tylko do mojej koleżanki, a więc prawdopodobnie może jeszcze kiedyś ją zobaczycie. Dobra. To, a więc to jest ten ogierek, on jeszcze nie ma imienia, nie ma żadnych swoich rzeczy, a więc jak zrobię mu kantar czy coś, planuję mu ro- zrobić różowy, to będzie na sprzedaż. A pierwszym konikiem, którego weźmiemy, w ogóle to jest Amigo. Tak jakby co. Yy, po prostu się, mamy nową grzywę. A to jest Misty. Tylko mm, yy, przerabiamy ją, żeby wyglądała piękniej bardziej. Pierwszym koniem, który pójdzie na ruszt, będzie... Albo nie halterek. Rudy. Bo Rudy ma jeszcze ozdobę z... O, kantarek. Mm, ze świąt. A więc teraz będziemy to zakładać. Dobra, ogólnie chciało mi się e, włączyć. Znaczy, Boże, zatrzymać, a więc macie jakieś pół minuty, gdzie e, nic nie mówię. Po prostu próbuję się zmagać z... No dobra, ogólnie ja sobie odsunę krzesło jedną ręką, nawet nie. I pokażę wam, co z Rudym będziemy dzisiaj robić. Dobra, przesunę sobie inaczej krzesło, a więc muszę zatrzymać. Dobra, ściągnęłam przy okazji Rudemu kantarek. I on ma ta miał taką fryzurkę, tak mu wplotłam jakby... Tak jak za bardzo nie widać, ale mu tak jakby przeplotłam tą grzywę przez sznurki. A więc trzeba je rozwiązać. Dobra, to będzie nudne, a więc wam zatrzymam i pokażę, jak już skończę. Dobra, już jestem. Rudy ma rozplecioną grzywę. Tutaj leżą sznureczki i przyszedł mój kotek. Wy w ogóle jej nie znacie, a więc ja to podejdę. To jest Ruzia. Niedługo ma trzy lata. O, jeszcze się odezwałaś. Pokaż się, jaka ty piękna jesteś. Yy, można powiedzieć, że ma ksywę u mnie. Ognista gwiazda albo wiewiórczy lot. A więc no. I jest mój słodki kotełek. Tak? Która mnie gryzie ciągle. Co się szczurzysz? Prosimy o nieszczurzenie się. Dobra, szczurem nie jesteś. Dobra, a co do Rudego? Trzeba go wyszczotkować. Nałożyć odżywkę na grzywę. Dobra, o, siedzę. A więc teraz tak. Ja teraz um, zatrzymam No i zaraz zobaczycie, jak już będzie wyszczotkowany i będzie pięknie wyglądał. Już jestem. Ogólnie on jest, nie widać, ale on jest wyszczotkowany. Wygląda w miarę dobrze. I teraz mm, będę mu zaplatała. Chyba mu zrobię może dobierańca, nie jestem ogólnie pewna, albo takiego, takie coś myślałam, żeby takie wiosenne coś zrobić. O, ja mam kwiatki w tym woreczku, a więc ja go otworzę. No, już poza filmem, a więc no. Paczuszka otworzona, oszczędziłam Wam też hałasów na filmie i otworzyłam już te kwiatki. Fajnie by było zrobić na przykład takiego dobierańca i żeby wpleść mu tutaj kwiatki. A więc um, ogólnie tutoriale na grzywy będą prawdopodobnie już nawet niedługo i na cały sprzęt, nawet prawdopodobnie na konia będzie. E, no. I w ogóle e, no. I pisz, możecie też pod tym filmem pisać komentarze do Q and A, bo jeszcze żaden się nie pojawił, bo jest ogólnie piątek. A więc widzimy się, jak już mu zaplotę grzywę. Grzywa rudego zapleciona to ma <clears throat> przypominać z takiego kwiatuszka.